Cóż, mogę powiedzieć, że do świata przestępczego taki sygnał jasny przekazać, że nie uda im się zastraszyć polskiej prokuratury, polskich prokuratorów i będziemy z całą bezwzględnością odpowiadać na wszelkie przejawy przestępczej agresji, jakąkolwiek formę będą one przejawiać, zmierzające do tego, aby zniechęcić prokuratorów do prowadzenia spraw, czy policjantów, czy też sędziów, bo naszym obowiązkiem jest chronić wszystkich uczestników procesu karnego. Rzeczywiście fakty są takie, że doszło do pewnej kumulacji tego rodzaju zachowań o charakterze czysto przestępczym, typu wręcz zleceń zabójstwa prokuratorów, czy też osób z kierownictwa prokuratury, bądź też właśnie rozmaitych akcji opartych na wywieraniu poprzez kłamliwe informacje wpływu w zamyśle tych, którzy to robią, na organa ścigania, aby nie były podejmowane działania. To jest oczywiście ich błędna rachuba, błędna ocena rzeczywistości. My z całą stanowczością będziemy prowadzić wszystkie te sprawy, które prowadzimy. To jest poniekąd też znak naszej skuteczności, że uderzyliśmy w ten świat naprawdę poważnej, zorganizowanej mafijnej przestępczości. No i ona reaguje w ten sposób. Natomiast my musimy zareagować jeszcze bardziej stanowczo.